Dzień dobry, tu Sztyx i dzisiaj w takiej odmiennej formie, a dlaczego w odmiennej? Bo nie ma twierdzy, a pojawiają się LEGO Władca Pierścieni. Na razie póki co niestety demo, gdyż premiera początkowo była co prawda na koniec października, ale przesunęła się na koniec listopada. Może to i lepiej doszlifują grę do końca. Póki co musimy zająć się naszym demem, a dokładnie co takiego jest w tym demie. Dostajemy jedną misję, e, możemy grać trzema postaciami, Gimlim, Aragornem oraz Legolasem, a dostajemy dokładnie misję oblężenia Helmowego Jaru. Mm. Jak to się prezentuje? No prezentuje to się póki co w moim odczuciu całkiem fajnie, wyśmienicie mógłbym nawet rzec. Jak widzicie, e, tła jak gdyby są e, robione, renderowane właśnie nie z, nie z klocków LEGO, czyli wszystko nie jest legutkowe, nie wszystko, ale i tak znaczna większość. No i właśnie tu taka obawa, czy przypadkiem nie za dużo, nie za mało jest tych legutków w legutkach. Ale tak, mamy oczywiście nowości, nowości takie jak elementy R P G. Legolas na przykład w tym demie oczywiście może sobie wybrać pomiędzy łukiem a sztyletami. I mamy również mówiące klocuszki, to jest fajne, póki co e, do tej pory wydaje mi się, że klocuszki chyba w żadnej części nie mówiły, e, raczej tam pomrukiwały te swoje takie uh, uh, czy coś w tym stylu. E, w tej części mówią, mówią głosami postaci z filmu. E, te kwestie są po prostu wyjęte z filmu i wsadzone do gry. I póki co prezentują się moim zdaniem wyśmienicie, fajnie to brzmi. Jest właśnie ten humor legutkowy plus patos Władcy Pierścieni. No może tego humoru w tym demie za dużo nie widać, ale i tak są takie drobne ele- elementy humorystyczne jak świnia, ryba. Zoba- zresztą zobaczycie sami. Mm. I co jeszcze takiego jest? Yy, właśnie, ten patos, e, fajnie tak to działa, fajnie to działa, przynajmniej w tej misji, aż ciarki przechodzą po plecach, gdy są te kwestie wypowiadane. No i oczywiście oryginalny soundtrack, e, to wszystko razem tworzy moim zdaniem wyśmienitą mieszankę. A ta seria, seria, ten odcinek jest preludium do serii LEGO Władca Pierścieni dokładnie. Hmm, dokładnie o to chodzi, tylko właśnie to jest takie wybadanie rynku, czy takie coś w ogóle ma prawo bytu. Z tego co widziałem, jeszcze żaden let's player y, nie był łaskaw wrzucić dema z Władcy Pierścieni, z Legutków. Tak więc ja będę pierwszy, mam nadzieję. I mam nadzieję, że będziecie równie dobrze się ze mną bawić. Demo nie jest długie, ale jest naprawdę fajne. Wiele nowych opcji widać właśnie w tym demie. Tak więc koniec gadania. Oczywiście pod koniec filmiku, jeżeli wam się podobało, chcielibyście zobaczyć, to możecie subskrybować, lajkować albo dajcie mi znać w komentarzu. Bo grę tak czy siak kupię, a czy przejdę ją na wizji, czy przejdę ją w samotności, to już wiecie, to już właśnie wasza, wasza w tym sprawa. Ja chciałbym oczywiście nagrywać z tego e, wszystkie odcinki, całą grę przejść, no ale zobaczymy jak to będzie. Mam nadzieję, że będą chętni na tego typu grę, bo osobiście uważam, że legutki nie są dla dzieci, tylko są dla wszystkich. Dla... To jest gra rodzinna, wspaniała. Dobra, gramy, bo gadam, gadam, a wy już jesteście ciekawi. Teraz jestem cicho.
No ładny rysunek, ładny, ładny. Widzieliście? Już kwestie z filmu są.
So few of you have returned.
Cała ścieżka dźwiękowa.
Our people are safe.
Lord Aragorn, where is he?
Gimli z legutków. Wow. To jest Aragorn, jakby się ktoś nie domyślił.
All Isengard is emptied.
How many?
Ten thousand strong at least.
Ten thousand.
It is an army bred for a single purpose, to destroy the world of men.
Let them come. I want every man and strong lad, able to bear arms, to be ready for battle by nightfall. Get the women and children into the cave.
O, biedno. No trudno, masz pecha.
Mindless orcs. These are Uruk-hai. Their armor is thick and their shields broad.
I have fought many wars, Master Dwarf. I know how to defend my own keep.
You must call for aid.
And who will come?
I posiłki idą. No niestety nie będziemy mogli kierować całą armią. No, gra nadal stawia na pojedyncze, e, pojedyncze zespoły z trzech, czterech osób.
How is this possible?
I bring word from Elrond of Rivendell. We are proud to fight alongside men once more.
You are most welcome. Hmm.
Piękne tło. Fajnie, fajnie komponują się z tymi legódkami. Mi się to podoba. Widzicie, widzimy tutaj armię orków, która będzie atakować właśnie nasz, naszą tutaj twierdzę i naszym zadaniem będzie ją, ją obronić. Jest to trochę przewidywalne, ponieważ jak ktoś oglądał film, a zapewne większość z was oglądała, jeżeli w ogóle zaglądacie tutaj, to będziecie wiedzieć, co się będzie po kolei działo, tylko właśnie chodzi o formę, w jaką to autorzy przedstawili. No i oczywiście, jak to w legódkach, mamy tutaj proste zagadki logiczne, które musimy rozwiązać. Nie wszystko możemy zrobić daną postacią. Na przykład widzicie, tu jest na pewno coś do pociągnięcia, jest taka klasyczna wajcha, która pojawia się w wielu, w wielu legódkach. No niestety Aragornem ani żadnym tutaj z naszej postaci nie będziemy mogli jej przesunąć. Ale za to wszystko zniszczę tutaj, co mogę, pozbieram, pozbieram trochę klocuchów. O, i tutaj ujawnia się coś. I teraz Gimli ma taką moc, że może właśnie rozbijać takie, e, takie, takie na, napęknięte rzeczy. Dobra, szukamy dalej czegoś. O, tutaj kolej, znowu Gimli się przyda.
Co on... A, tak, w ten sposób. O. I teraz yy, widzicie, bierzemy wajchę. Tu jest właśnie ten element taki trochę R P G. Yy, może on tu mieć kilka rzeczy. Kilka rzeczy. Widzicie, on ma toporek, a na przykład Legolas. Widzicie? Yy, może wybrać sztyleciki i łuk yy, Galadhrimów. O, ciężko przeczytać. No natomiast Aragorn niestety ma jedną rzecz. Widzicie, tutaj na pewno przydatny jest ktoś wybuchowy. Yy, nie wiem, tylko przypadkiem... Nie, to jest element kampanii, więc chyba tak czy siak nie moglibyśmy tutaj zbytnio e, podziałać na ten element. No i co? No i, i, i co? Fajnie to wygląda, nie? No ogólnie fajnie to wygląda. Wydaje mi się, że gra zapowiada się miodnie, cudnie, wspaniale. Dobra, oczywiście jak zwykle, jak to legutki, stawiałem na proste zadania logiczne. E, proste do czasu, gdy się nie trafią trudne, bo i trudne potrafią być. Nie wszystkie są łatwe, chociaż większość oczywiście stawia na poziom taki, no, e, przedszkolaka, gdyż wiadomo, ta gra jest skierowana raczej do dzieci, choć zauważa się tendencję, że sporo osób właśnie starszych e, lubi w to pograć. Ja osobiście bardzo lubię w to w legutki grać. Dobra, teraz sobie y, zrobimy właśnie drogę y, ku górze. Wejdziemy na mury. To jest w sumie takie nasze zadanie. Ok, i tutaj znowu widzicie kolejny charakterystyczny element dla klocuszków, budowanie. Budujemy zawsze jakieś e, elementy, konstrukcje, które pomagają nam osiągnąć nasz cel. I teraz się wspinamy, tego niestety nie możemy chyba zniszczyć. A nie możemy, o, nawet musieliśmy chyba. Dobra, i teraz się zaczyna bitwa.
Could have picked a better spot.
Cutscenka.
What's happening out there?
Shall I describe it to you? Or would you like me to find you a box?
Zwałowa scena. Dobra, ale robi się poważnie. Trzeba uważać, bo... O, dziadzi, dziadzi zaraz nie wytrzyma, nie wytrzyma. Jak w filmie. Mówię, to jest wszystko na podstawie filmu prawie. Ale i tak wygląda to moim zdaniem świetnie. Nawet jak oglądaliście film, możecie w to zagrać. Ojej, popłakał.
So it begins.
O, dziadziuś zaczął. Samo się nie zaczęło. Dobra. E, Początek. Początek tutaj oczywiście naszym zadaniem, ja już przechodziłem to demo, więc tak mniej więcej ogarniam. E, Naszym zadaniem jest teraz, jak widzicie, pojawiły nam się tam u góry, co mamy zrobić? Mamy zniszczyć drabiny, odsunąć je od murów. One się tu będą pojawiać i z nich będą wskakiwać nam e, właśnie te wredne orki. Trzeba je tu znaleźć. O, i teraz się przyda Gimli. Uja, i stopora.
I'm on seventeen!
O, ta rywalizacja tych dwóch jest po prostu genialna. Dobra, mamy kolejne drabiny. Tutaj ciach, tutaj ciach i tu jeszcze tego. I oczywiście, jak zwykle, o co chodzi w Legutkach? W Legutkach jak zwykle chodzi o pieniądze, tak, trochę taka materialistyczna gra. Ale chodzi tutaj właśnie o... O, widzicie, nawet ślad pozostaje po nim, nie widziałem tego. Chodzi tutaj o zdobywanie pieniążków, za które potem będziemy mógł, mogli kupować postacie albo różne takie rzeczy. No niestety w demie jeszcze tego nie ma, ale na pewno pojawi się w grze już właściwej. Póki co gra jest chyba zapowiedziana na dwudziestego trzeciego listopada i w tenże dzień możecie się spodziewać pierwszego odcinka na kanale Delta Games Channel właśnie z tej gry. Hmm. Jeszcze nie zamówiłem preordera, ale zrobię to w najbliższym czasie. Zresztą mogę zamówić nawet, nawet chwilę przed. To nie zmienia faktu, że i tak przyjdzie, mam nadzieję, tego samego dnia. Okej, rozwaliliśmy wszystkie drabinki i co teraz nas czeka? Co nas czeka? Kolejne drabinki! No trochę tutaj e, nie postarali się autorzy. Ale to jest, wydaje mi się, taki, taki element samouczkowy, może... Może dlatego dali to w demie, gdyż nie trzeba tutaj jakoś specjalnie ogarniać całej tej mechanika klocuszków. Wszystko mamy tutaj podpowiedziane i możemy się trochę nauczyć, a, do czego, co dana postać potrafi. Oj, trochę się znowu zacięło, nie wiem dlaczego. Ale dobra, jedziemy dalej. I teraz patrzcie, teraz <laughs> element fajny, możemy rzucić gimle, gimlejem, tak? I patrz, a fajnie. <laughs> Jeszcze spadł za mury, no trudno. No śmierć oczywiście, co oznacza śmierć w Legutkach? Śmierć w Legutkach, ale kurde, strzelił. Śmierć w Legutkach oznacza jedno, e, albowiem oznacza utratę punkciochów. Punkciochów, wypadają z nas pieniążki. Mm, oczywiście możemy je pozbierać, ale one zaraz szybko znikają, co jest raczej ciężko, żeby wszystkie uratować. Dobra, udało nam się kolejne drabki.
Is this it? Is this all you can conjure, Saruman?
Nie. No i element legutkowy, komiczny. No, mają specyficzny humor. Ale wybuch jest ekstra. Nie, naprawdę fajnie wybuch im wyszedł, no ja nie powiem. Jak na klocuszki fajnie to wyszło. Chociaż mówię, tutaj tych elementów klocuszkowych jest no troszkę mało, troszkę mało. Mm, oczywiście link do dema podam w opisie, każdy może będzie mógł sobie spróbować i sam zagrać. Może odkryjecie coś więcej niż ja.
Chociaż ja tutaj zbyt wielu rzeczy nie poodkrywałem. Skupiłem się raczej właśnie, żeby dostrzec te nowości, jakie były zapowiadane przez twórców. Chociaż w tym demie, no mówię, poza tym właśnie, poza tymi elementami właśnie trochę tak, no że R P G za bardzo właśnie nie widać. No ale na pewno widać i słychać te po- głosy postaci. No moim zdaniem to wszystko naprawdę ciekawie wygląda. A kurde, orki, ty wymędy. No tylko pytanie, czy są chętni, żeby to oglądać. Dobra, tutaj już w poprzednim etapie jak gdyby to wszystko rozbroiliśmy. Widzicie, łucznicy nam pomagają, ostrzeliwują, tylko nie wiem właściwie którzy. Ci, a, ci z tyłu. Okej. Mykamy, mykamy. I teraz tak, y, potrzebny chyba będzie nam tutaj... O tak, tutaj będziemy potrzebować Legolasa. Widzicie, podświetla nam się, kto będzie nam potrzebny. No i Legolas jako elf potrafi wysoko skakać. To jest logiczne, tylko oczywiście, żeby tu... O. I hops, hyc. I teraz nam tutaj pomoże. I nasze postacie będą mogli swobodnie sobie wejść. Nie, zabiłaś go! Nie, nie. Biedacy. Ej, gdzie jest Gimli? Gdzie, no gdzie ten krasnoludek mi uciekł? Tu jesteś, kochanie, chodź. One są takie, ten Gimli jest taki słodziutki. Najlepszy ze wszystkich. O, a tu coś jest? A, ale metalowe. To nie, to on sobie nie da z tym rady. To będzie pewnie jakaś specjalna postać, która wybucha. Może ten kamikadze, co tam biegł. Postaci ma być tutaj mnóstwo, no ale wiadomo, wiadomo, będą jakieś takie odmiany. <laughs> O, Oskara rzucił. No takie widzicie, legutkowy humor.
As long as you can give me.
Teraz będzie kolejna charakterystyczna scena z filmu. Dobrze znana każdemu, kto oglądał. Nie wiem, ile to demo wyjdzie, więc w każdym razie, jeżeli... <laughs> Nie, no to jest naprawdę zabawowe.
It's a long way.
Ja mam taki może dziwny humor, ale...
I have to test me.
Mm.
Don't tell the elf.
Not a word.
Nie. Leć, stary. Leć na pochybel, skurwysyna. I przełączamy się i już bijemy, atakujemy, niszczymy ten taran. Nie wejdą nam do twierdzy, nie ma opcji, nie ma opcji. Dobra, budujemy belki. A, jeszcze nie. Budujemy belki wzmacniające. Jak widzicie, nasz e, przyjaciel komputerowy niespecjalnie nam pomaga. Niestety tutaj inteligencja A I nie jest zbyt rozbudowana. Teraz przełączenie się i przechodzimy z powrotem na mury. Tutaj szybko się wszystko dzieje, przynajmniej w tej misji. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. E, ale poza tym film cały jest na... właśnie polega praktycznie na tłuczeniu orków, więc wydaje mi się, że e, większość misji właśnie będzie tak wyglądała jak ta.
Mnóstwo orków, e, kompletna rzeź. Nie będzie to raczej, e, nie będzie to raczej e, legutki, to nie będą podobne do Harry'ego Pottera, gdzie tam właśnie za, e, potrzebne były, e, stawiały na właśnie na zagadki logiczne, bardziej niż na akcję. Tutaj jest raczej sama akcja, czysta akcja. No ale oczywiście jak i w filmie, tutaj na pewno też pojawią się takie bardziej spokojne momenty, gdzie będziemy musieli pomyśleć. Ale póki co to jest wartka, szybka akcja i fajnie się w to gra. Tym bardziej, gdy się słyszy tak znakomitą muzykę. No, oczywiście zerżniętą z filmu, no ale jakby inaczej. Przecież nie mogli tworzyć do o, Władcy Pierścieni kolejnych, e, kolejnej ścieżki dźwiękowej, jak ta jest wyśmienita. Tak samo do, jak, jak robili oczywiście Star Warsy, to również była ścieżka dźwiękowa z filmu. Mm, ale nie było dialogów, nie było dialogów w Star Warsach, nie było dialogów. Tutaj właśnie jest ta fajna nowość. No i póki co fajnie to wygląda, fajnie to wygląda, ale tak, no tak fajnie to normalnie, a, jak kloców. <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie. No ale po prostu, co powiedzieć o tej grze? Ta gra jest, to są legutki, to wszystko mówi. Jeżeli ktoś lubi legutki, to je lubi, a ktoś nie lubi, to już nie będzie lubić, no trudno. Ale naprawdę, jeżeli ktoś chce e, oglądać tego let's playa, to zapraszam jak najbardziej i zachęcam do kupna tej gry, e, bo jest zajebista. Póki co, demo. I do zagrania w demo. Oczywiście będzie też e, linczek. Dobra, kolejny etap. No jak widzicie, nie idzie to oblężenie. <laughs> No i, i kolejny oczywiście tutaj element legutkowy. Uwaga, teraz będzie.
The fortress is taken.
No. Jak wszystkim, to wszystkim.
It is over. What can men do against such reckless hate?
Teraz ten taki patos będzie, uwaga. Ta scena jest w ogóle taka.
Ride out with me. For Rohan.
Yes.
I ciary po plecach. Ach.
Let this be the hour when we draw swords together. Fell deeds awake. Now for wrath, now for ruin, and the red dawn! For Theolinda!
O, do boju! I teraz oczywiście mamy taką e, sekwencję, gdzie jesteśmy na szynach trochę. E, tutaj rumak jedzie sam, my w sumie tylko dusimy. E, możemy się przesuwać trochę na lewą, trochę na prawą stronę. I dusimy X, żeby tutaj siekać orków i możemy skakać, ale nie trafiłem, no szkoda, kurde. Poprzednio mi się udało. A, możemy siekać, zdobywać punkciochy. Prawdziwy bohater jeszcze się udało zdobyć, ostatnio mi się nie udało. No zginąłem niestety zbyt często. Ale fajne trole. Uwaga! Kurde. Normalnie naprawdę, ciary po plecach, jest to wspaniałe uczucie. A, albym dostał. Z maczugi. No trochę tutaj już się e, powoli, za daleko chyba go. No kurde, spadłem z konia.
Gandalf!
Theoden King stands alone. Not alone.
Ta muzyka, ludzie.
Go hit him!
Jest! Kurde, normalnie mówię, tak, kocham tą muzykę, kocham ten film, kocham... Kocham to uniwersum. Co prawda nie przeczytałem książki, ale na pewno kiedyś to zrobię. Wspaniałe to jest. Klockowy Gandalf. No szkoda, że nie dali nam Gandalfem trochę pokierować, ale na pewno nie jednej jeszcze misji będziemy mieli okazję. No niestety nie w demie. Dlatego zapraszam was na let's playa z tej gry i zobaczycie, jak Gandalf się sprawuje. A na pewno będzie zajebisty. No i to by było na tyle, koniec dema. Nie ma dalszych misji, niestety. Tak to bywa. No wydaje mi się, że póki co są na dobrej drodze, w sumie już nic nie zmienią, ale i tak jest to fajne. Misja była fajna, ciekawa, trochę za mało było tam tych klocuszków, no ale trudno. Gra i tak jest super, moim zdaniem jest super. No i co wam tu więcej powiedzieć? To było takie preludium. Zapraszam was oczywiście do komentowania, lajkowania. A, a, o, napiszcie, co sądzicie o tej grze, co sądzicie w ogóle o, o serii LEGO. Jeżeli wam się podoba, dajcie lajka, dajcie znać w komentarzu. No i to na tyle. Dziękuję wam bardzo. Do widzenia. Cześć.